Siemanko, siemanko, mówi do was Damian Kraszkiewicz. W dzisiejszym odcinku nie będziemy grać, a nie będę wam polecał kanałów. W dzisiejszym odcinku pogadamy się o naszych w ogóle, o tych grach, co nagrywam. Piszcie w komentarzach albo bądź może na Facebooku. Na Facebooku się też nazywam Damian Kraszkiewicz, mam zdjęcie mojej siostry Leny. Lub na Instagramie Damian Kraszkiewicz. Piszcie ten, jakie gry macie i chcecie, żeby je nagrać, ale żebym je nagrał. To wtedy ten, kto mi polecił tą grę, zostanie też na odcinku będzie. A dzisiaj na razie jeszcze w domu, jest godzina, powiem zaraz wam, która. O, nie mogę powiedzieć wam dokładnie, która godzina, ale, a nie, przepraszam, 9:25 zaraz będzie. Ja jestem taki jeszcze rozczochrany, rano jeszcze nie wstałem, a nagrywam odcinki. <laughs> To tak, nagrałem dzisiaj odcinki, tak. Taksi te na jednym kanału Damian Kraszkiewicz. I no właściwie Damian Jamu Kraszkiewicz, Kraszkiewicz też mam, też takie nieudany kanał to był. Ale wiecie, do nieudanych prowadzi tylko udane. O. Ostatnio mój tata przemalował ściany. No i tak. Proszę, drodzy widzowie. Piszcie w komentarzach, co lubię, co nie lubię. Robię bloga. Takiego. Na nim wystąpią Szymon 45, youtuber, który nagrywa Pan Mięso, Brawl Stars i inne. Lolek 11 bądź Lolek Prankster to ta sama osoba, tylko że ma dwa kanały. Lolek 11, on robi no, mniej więcej tylko Brawla, ale też inne gry też potrafi. Time Mesala robi gry różne. Brawl Stars, co jeszcze dodać? Jakieś inne gry.
O i przyszłego youtubera Marcela Stasiorka, Marcela właściwie. Sta to tylko jego, Stasiorka to tylko jego ksywa. Marcela. Przyszły youtuber, a gra tylko FIFA Mobile. Kto by to przypuszczał, nie? Wiecie. To tak. Dzisiaj pogadamy się, sam wymyślę sobie pytania, a wy ja ci wymyślę pytania. Jak często gracie? Pytanie pierwsze. Kto na nie odpowie, otrzyma, będziemy grać z Lolkiem 11, Szymonek 45, Time Mesala, Lolek Prankster nawet wystąpi pewnie. Będziemy z nimi grać, jak odpowiedzi na te 10 podstawowych pytań. Pierwsze pytanie. Jak często gracie w Brawla? Nie. Jaki był mój pierwszy kanał? Drugie pytanie. Co najczęściej nagrywam? Kategoria gry? Filmiki takie, o. To będą tylko 5 pytań. Trzecie pytanie, nie, czwarte te. Czy wy lub ktoś, ile osób w rodzinie u was umie gra w Brawl Stars? Czekam na komentarze. Piąte i ostatnie pytanie. Czy znam Lolka Prankstera, Lolek 11, Szymon 45, czy Time Mesala? Znam ich, czy nie znam ich? Piszcie w komentarzu.